Akcja, start. Ja, no wiem, o co chodzi. Dobra. Wychowani jesteśmy przez melanż, przebijam fazę i zrobię to nieraz. Kleję luźny kawałek na teraz, jakiś rozdział zamykasz, nowy otwierasz. Mamy tu niezłe starcie z życiem, wódkę piję na stricie o świcie, mam coś wspólnego z Nietzsche. Myślicie, religia, pieniądze, śmierć, wojny, kłamstwo, coś siebie tylko dadzą zapęgę w tym świecie. Ha, to jest tępe, nie wal to lub walczysz, to wychodzi z wnętrza, u mnie wciąż luźno, a śrubę dokręcam. A śrubę dokręcam. Zaręczam, nie klęknę i ciało jest ciepłe, chcę hajsu w kopercie, śpiewamy kolendę. Potem jestem jak cień, ona ze mną nie gada, rzucamy na glebę, normalna sprawa. Przelecę, zakładam przez niebo te chmury, obłoki, nałogi są białe jak szczury, ta trutka nie działa, odporniej szczepionka, Medyczne koncerny, lepszy buch z bonga, medialna nagonka, towar schodzi jak bułki. Towar schodzi jak bułki, manipulują nas wszystkich, kabel to urwi, zatrudni, zwolni, czas szybko ucieka, prąd jest porywisty, płynę z nim jak rzeka. Widzę z daleka horyzont, azymut, obieram znaczenie i bezcenność tych rymów, od słów do czynów przez bezczelną gadkę, recepta na szczęście, nawika beat sample. Za dużo milczenie krzyczę, a gardło mam zdarte, leczę się muzą, na szczęście wciąż z fartem, na szczęście wciąż z fartem, ziomki, piątki, weekendy, wakacje, praca nad sobą, drogie restauracje, uśmiechy po buchach, miny kwaśne też czasem. Nie ma co się martwić, przejdziemy to razem. Osiedla, garaże, fury, tańsze czy droższe mieszkania, melanże i twarzy ci obce. Ja zawsze mam opcję, kreatywność potęga, to ludzki umysł, więc graj nie wymiękaj. Więc graj nie wymiękaj, wyobraźnia działa, to co działa, wytaczam wszystko wszystkim, ale palę stąd lacie. Jak ktoś coś mnie wkurwia, nie trzeba agresji. Wszyscy ponoć kradną, więc lepiej ziom nie śpi. Słucham pieśni, syreny wyją głośno do nieba. Pomóż nam Boże, a w sumie nie trzeba. Budzę się powoli, pierdolę ten letarg. Targuję się z losem, on nie schodzi z ceny. Piszę takie gówno, kiedy nie mam weny.